Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku naszej kampanii Polanami Crusader Kings trzy z modem Fallen Eagle. Tak więc w ostatnim odcinku rozszerzyliśmy się całkiem nieźle na wschód i udało nam się również zreformować naszą religię, co jest, myślę, że bardzo pożyteczne. Nasza religia będzie silniejsza, będziemy mogli też powoli myśleć o wprowadzaniu feudalizmu. Tak naprawdę czego by nam brakowało, gdybyśmy w tym momencie chcieli ten feudalizm wprowadzić? Nie mamy tylko autorytetu. Myślę, że no, mamy naprawdę silną kobietę, co ciekawe, u władzy, która pchnęła kraj w nowym zupełnie kierunku. Czy tu da się to? Nie, tego się dalej nie da odzyskać. No, bardzo, bardzo ciekawa sytuacja. Myślę, że no, idzie ku lepszemu. Tutaj pracujemy niedługo Gavelkind, czyli zmienimy chyba troszkę prawa dziedziczenia. Być może uda mi się jeszcze coś tu wykombinować więcej z dziedziczeniem. Bo teraz taki wpadłem pomysł, żeby zlikwidować tytuł Wenedii i w tej... A, jednak się stworzy, kurde, stworzy się. Ten by dostał Prusy, ale ja wolę, żeby on dostał ten teren. O, żeby dostał Litwę. No dobra, no to tak by tego się nie utrzymał tam, ale okej. Ale być może zmienimy formę dziedziczenia i to się wszystko jeszcze naprawi. Pożyjemy, zobaczymy. O, tu co do sukcesji na razie nic nie mogę zrobić. Mm, ale prowadzimy maksymalną kontrolę nad państwem plemiennym i staniemy się państwem feudalnym. To też da nam nową erę w rozwoju. Pewno powstały jakieś zamki na naszych ziemiach. Tak, nawet kościoły powstały. To dobrze. Jesteśmy całkiem nieźle rozwinięci z tego, co widzę. Mamy też sporo pieniążków. Czym? A, tutaj jest ta świątynia, która nam wpadła w Poznaniu. No tu wszędzie przynajmniej po jednym mieście powstało.
No i problemem jest oczywiście wiara, czyli nasz kapłan od razu musi się tu zająć nawracaniem okolicznych obszarów na nową wersję naszej wiary. To nam się przydało, jakiegoś laga mamy brzydkiego. Dobra. Okej. I tu moglibyśmy popodnosić podatki. Skorzystamy z tego. Czemu by nie? Potem też zobaczymy, którzy wasale nie przeszli na nową, nową wiarę, ale to zakładam, że w większości yy, ci wszyscy Hunowie i spółka. I na to nic nie poradzimy, no po prostu jest tam jak jest. U, jego można by spróbować nawrócić, a nie mamy haka? Nie mamy? Dziwne. Czy nawet część urbanów nie chciała się przechrzcić? To akurat mi się nie podoba. Skąd ten lagi takie okropne? Tak, tutaj się upewnimy. To jest dość duży obszar Mazowsza. Jak najbardziej chcemy, żeby się tu przechrzcili. No dobra, tu myślę, że odpuszczę przekonywanie. I ona się nawet nas teraz lubi, już bardziej nas lubić nie będzie. Ale też się nie zamierzam już tego odbierać, bo troszkę się plany nasze zmieniły w tej chwili. I nie mamy w tym interesu, <laughs> żeby tego odbierać.